Kolega Wojtek, poproszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, Wojtek Wojtulewicz. Ja powiem Państwu coś takiego, ja trochę czasu mieszkałem na Ukrainie i to mieszkałem zarówno w tych rejonach, które są teraz objęte wojną, między innymi w miejscowości Szachtarsk, jak też i u swojej żony na Krymie. I powiem Państwu moje wrażenia z tamtego pobytu. Otóż tak, niesamowita ukrainizacja, jaka następowała w tamtym państwie, to można tylko porównać z najgorszymi tymi okresami, jak to mówiono z historii Polski, rusyfikacją. Mianowicie tak, jeżeli szedłem do urzędu i chciałem coś załatwić po rosyjsku, absolutnie nie mogłem tego uczynić. Jeżeli to były bardzo ważne sprawy urzędowe, to siedziała specjalna tłumaczka, która w tym momencie na maszynie przygotowywała dokumenty, tłumacząc z języka rosyjskiego na ukraiński, wręczała do ręki i szło się dosłownie jak szympans, oddać i załatwić. Jeżeli to były mniej istotne sprawy, były poważne problemy. Powiem Państwu coś takiego, z kolei tam na tej wschodniej Ukrainie, w tym Szachtorsku, gdzie byłem, tam urzędnicy państwowi dostali, no powiedzmy, taką decyzję, że jeżeli w przeciągu pół roku nie nauczą się języka ukraińskiego, nie zdadzą egzaminu z tego języka ukraińskiego, to w tym momencie mają pozamiatane. Ręka, noga, dupa, brama, za przeproszeniem. Dziękujemy już Państwu. Powiem więcej, mam jeszcze oprócz tego prywatną pretensję, ponieważ córce mojej zmieniono imię wskutek właśnie nacjonalizmu ukraińskiego. Otóż tak, jak córka dostała imię Alona, co jest odpowiednikiem mniej więcej polskiego imienia Ilona, to kiedy dostawała dokument, wtedy otrzymała ten dokument na imię Olena, który jest odpowiednikiem polskiego imienia Helena. I w tym momencie zaczęły się problemy tutaj w Polsce, bo skądś z powietrza wzięła się jakaś Helena, a zniknęła Ilona, która dotychczas miała wszelkie pełne prawa. I dzięki temu chociażby do dzisiaj mamy problemy pobytowe, inne, to znaczy nie my, tylko córka ma te problemy. Żona ma obywatelstwo polskie, ja również, a córka niestety buja się z ukraińskim. Powiem Państwu jeszcze jedną rzecz. Żona otrzymała obywatelstwo pod warunkiem, że pozbędzie się ukraińskiego. Zanim się to jej udało, to trwało 3,5 roku. Ja sobie pozwoliłem na taki bardzo, że tak powiem, niekulturalny żart, że prędzej by się człowiek z choroby wenerycznej wyleczył, niż z tego obywatelstwa ukraińskiego. Ja wiem, to brzmi bardzo źle i to być może bardzo wielu Państwu się nie spodoba. Natomiast powiem Wam jedno, że tak wielki nacjonalizm, jaki w tej chwili jest na Ukrainie i który jest obrócony przeciwko wszystkim nacjom, on jest nie do przyjęcia. I nie może tak być, że państwo, które chce być w Europie, ono stosuje wobec innych narodowości, które mają prawo do samostanowienia, aż takie konsekwencje. Ponadto tak, sama sytuacja w Donbasie. Proszę bardzo, w tej chwili niejaka pani, co za przeproszeniem powinna w kryminale siedzieć, mówi coś takiego: na tamten region powinno się rzucić bombę atomową i te 8 milionów, co tam żyje, wybić. Całkowicie. A teraz powiem jeszcze. Tę panią kiedyś zapytano na temat rzezi wołyńskiej. Wiecie, co ona odpowiedziała? Ukraińcy byli na swojej ziemi, więc robili co chcieli. Czyli jak gdyby pochwaliła rzeź wołyńską, a nasz parlament o znamionach polskości, bo tak go należy nazwać, uznał, że to nie jest wcale ludobójstwo, tylko jest to czystka etniczna o znamionach ludobójstwa. No proszę Państwa, jak tak można? Jeżeli Katyń, w którym powiedzmy 20 tysięcy osób, oficerów zginęło, uważa się, że jest to ludobójstwo i cały czas, mimo że Rosjanie wielokrotnie przepraszali, bo i Jelcyn przepraszał, i Putin przepraszał, a do Polaków to nie dociera. Natomiast władze ukraińskie nigdy za rzeź wołyńską nie przeprosiły i nie zamierzają tego uczynić. A jeszcze polscy politycy, stojąc pod banderowskimi flagami, wznoszą ukraińskie hasła, które wielu z naszych rodaków słyszało jako ostatnie słowa w swoim życiu, czyli sława Ukrainie, sława herojom. Proszę Państwa, jest to dla nas nie do przyjęcia. Nie może tak być, że będziemy, a może jeszcze wkrótce zaczniemy my w Polsce tutaj stawiać pomniki Banderze, Szuchewyczowi, tak jak na przykład w Pruszowicach stoi pomnik bohaterom UPA, co uważam od 20 lat on tam stoi. I proszę Państwa, mimo że jest to samowola budowlana, to nikt go nie umie, że tak powiem, usunąć, bo władze terytorialne twierdzą, że nie mają na to środków. Natomiast kiedy byłem w komisji tam pamięci narodowej i tak dalej, i tak dalej, tej wszelkiej pomnikami się zajmującymi, to usłyszałem taką odpowiedź. Wie pan, to jest bardzo delikatna sprawa, bo my się obawiamy odwetu. A ja się teraz zapytam, jakiego odwetu? Wielokrotnie polskie nie tylko pomniki, ale i cmentarze były bezczeszczone przez banderowskie grupy, malowane czerwoną farbą, na której było napisane śmierć lacham.
I nikt na to nie reaguje i u nas się to przemilcza. Proszę Państwa, czy dalej będziemy się zgadzali na banderowski terror? Dziękuję.
A ja się nazywam Olgierd Dilis, jestem osobą niezrzeszoną. Przyszedłem tutaj, ponieważ jako człowiek, osoba o poglądach lewicowo-wolnościowych, po pierwsze opowiadam się za prawem ludzi do samostanowienia i odnoszę to również do mieszkańców Donbasu, czy rejonu Odesy, czy Krymu, na którym wielokrotnie byłem, o czym za chwilę. Oraz dlatego, że jestem bardzo wyczulony na kwestię wszelkiego neofaszyzmu i absolutny mój sprzeciw wywołuje wsparcie polskiego rządu dla ewidentnych tendencji neonazistowskich. Tak się składa, że przez kilka lat poprzedzających ten cały zamach stanu na Ukrainie bywałem w różnych częściach, wielokrotnie w różnych częściach Ukrainy oraz Krymu. Specjalnie to oddzielam, ponieważ jedna z pierwszych rzeczy, jakie usłyszałem od Krymczan na Krymie w 2010 roku, to było, że Krym to nie jest Ukraina. Może nie całkiem jest to też Rosja, ale już bliżej nam do Rosji niż do Ukrainy, a w ogóle Krym to Krym. Więcej. Dla mnie było oczywiste już jak od czasu, gdy pierwszy raz pojechałem dalej trochę niż do Dniepru, że to nie jest jeden kraj, że to jest jakiś taki twór, który się cudem trzyma razem, jako teoretycznie jedno państwo, ale tak naprawdę to mamy zachodniej taki rusofobiczny Banderland, gdzie mi mówią, żebym nie mówił po moskalsku, że już lepiej po polsku. Także do Polaków nic nie mają. Wobec mnie zarówno ci na wschodzie, jak i na zachodzie byli bardzo mili. Być może teraz ci na wschodzie tacy mili by nie byli, za co mogę podziękować tym, przepraszam za wyrażenie, sukinsynom dzierżącym władzę w Polsce, tym rusofobom i amerykańskim lokajom. A teraz tak. Także no, byłem osobiście we Lwowie na skrzyżowaniu ulic UPA i Bandery. Znowuż jak się pojedzie trochę na wschód od Dniepru, to są ulice o nazwach takich jak na przykład Sowieckaja, 15-lecia Oktiabria, Lenina, pomniki Lenina, carycy Katarzyny. Także jest to inny kraj tak naprawdę i ludzie wszyscy mówią po rosyjsku. Żalą się, że chachły z Kijowa ich doją. Do Polaków też nic nie mają, no wtedy nic nie mieli przynajmniej. Teraz tak.
Co więcej, nam propaganda, ta taka rusofobiczna, proamerykańska, wmawia, że tam nie ma żadnego neobanderyzmu, faszyzmu, że to wszystko putinowskie kłamstwa. No czy ci panowie i te panie chcą mi wmówić, że dziennikarze BBC są agentami Putina? Ja państwu polecam dostępny na YouTubie film BBC Nazi Threat in Ukraine, to znaczy nazistowskie zagrożenie na Ukrainie. Jest to film pokazujący Euromajdan i tam widać bojówkarzy prawego sektora z nazistowską symboliką i wypowiadający się w duchu narodowo-socjalistycznym, określających siebie samych mianem neonazistów, admiratorów Hitlera. Teraz nawet jeśli by przyjąć, że film był jakoś tam zmanipulowany, że ten dziennikarz, nie wiem, był przez putinowców jakoś ogłupiony czy coś takiego, no to ja się przyznam, że ja osobiście rozmawiałem na Ukrainie ze zdeklarowanymi neonazistami. No może wstyd, że z takimi w ogóle rozmawiałem, no ale ja tam byłem gościem, po prostu chciałem się zapoznać z różnymi poglądami. Ich cechowała tak nienawiść do Rosji, do Żydów, do Polaków, co ciekawe, przynajmniej na tę chwilę nic nie mieli, prawda? Ale właśnie no Hitler, prawda, wielki wódz, Heil Hitler, oczywiście na samą wiadomość, że tutaj koleżanka, z którą zwiedzam takie jedno muzeum we Lwowie jest z Niemiec, no to się wyperzył Heil Hitler, Mein Kampf, Deutschland über alles, nie? To po prostu dla niej to był szok totalny, bo po prostu facet no w Berlinie aż takiego to by w mordę dostał najpierw od normalnych obywateli, później by go policja zwinęła, a tam to jest widocznie spora akceptacja dla takich zachowań. Także może trochę długo już mówię. No mnie to, co tam się dzieje, bardzo boli. Jestem totalnie przeciwny wspieraniu przez Polskę jednej ze stron i to tej takiej profaszystowskiej. I jeszcze jedno może. Tak się mówi, że Putin, Putin, Putin. No tak się składa, że rzeczywiście spora część Rosjan, akurat mam trochę wschodnich kontaktów, których szanuję, którymi solidaryzuję się, ma kosę z Putinem. Można mu wiele zarzucić, choćby represje wobec Pussy Riot za niewinny happening w cerkwi, choćby, wiem, że pan dość nie poleca, trochę innych opcji ideologicznych, ale odłóżmy takie sprawy na bok w tej chwili. Choćby szykanowanie organizacji ekologicznych jako obcych agentur i takie sprawy. Okej, ale to nie Putin rozpoczął wojnę domową w Ukrainie. Jego reakcja była mniejsza o wiele niż się można było spodziewać, a w ogóle nie zareagować po prostu nie mógł. I ja jako obywatel polski sprzeciwiam się takiemu robienia z Putina, takiego uosobienia zła, takiego orwellowskiego Goldsteina.
To może to by było na tyle. Podsumowując, żadnego wsparcia dla neonazistów. Niech żyje wolna Polska, wolna Ukraina, wolna Europa. Powiem jeszcze po rosyjsku. Ukrofaszystam tak w Evropu, tak gawno nazad w żopu.
Ponieważ zostałem wywołany, pozdrawiam wszystkich. Reprezentuję Związek Słowiański. Pozdrawiam organizatorów i wszystkich uczestników. Ustawiliśmy się chyba w najlepszym miejscu z możliwych, to znaczy przed tym budynkiem. Którzy to ludzie po likwidacji polskiego przemysłu, po likwidacji polskiego uzbrojenia i polskiej armii przystąpili do likwidacji pamięci historycznej. I z tym mamy w tej chwili do czynienia. Moi przedmówcy w zasadzie powiedzieli już wszystko, więc ja krótko powtórzę to samo, ale nie szkodzi. Właśnie te osoby tutaj po 1000 razy powtarzają kłamstwa, więc my może spróbujmy po kilka razy powtórzyć prawdę. Ochotnicy, którzy pojechali na Majdan od nas, zobaczyli to, co mogli zobaczyć, to znaczy banderowskie flagi. Usłyszeli to, co mogli usłyszeć, to znaczy rezań szlachów. I teraz zastanówmy się, czy ten kierunek, który nam nasuwają polskie władze, jest słuszny. No chyba nie. Chyba trzeba jednak pamiętać o 200 tysiącach pomordowanych Polaków, co stara się, żeby polski rząd, żebyśmy zapomnieli. Dziękuję wszystkim obecnym, pozdrawiam.